Hi, Lauren.
Witaj, Loren.
I get very nervous, but I'll try to ask my question.
Jestem bardzo zdenerwowana, ale spróbuję zadać moje pytanie.
You talk about awareness expresses itself to us through truth, beauty, and love.
Mówisz, że świadomość wyraża się dla nas przez prawdę, piękno i miłość.
And many times I hear you give examples of how that expression can be in beauty and love, like love for a child or love for another person or poetry or music.
Często słyszę, jak dajesz przykłady tej ekspresji w pięknie i miłości. Miłości do dziecka lub innej osoby, albo w postaci poezji czy muzyki.
Can you talk a little bit about how it would express itself or how we can express it
Czy mógłbyś powiedzieć, w jaki sposób mogłaby się ona wyrazić lub jak my moglibyśmy ją wyrazić przez zrozumienie?
through understanding? And the reason I ask this is one of my first loves was mathematics, and that's what I studied, and it's still my first love.
Oto powód, dlaczego o to pytam. Jedną z moich pierwszych miłości była matematyka i to właśnie studiowałam. Nadal jest ona jedną z mych miłości.
And also physical science.
Podobnie jak fizyka.
And even though I've come to start it, I'm starting to be very suspicious of material science, not mathematics, but like I get interested in physics and the philosophy of time.
Zaczynam być bardzo podejrzliwa odnośnie nauk o materii, lecz nie matematyki. Zainteresowałam się fizyką i filozofią czasu.
Are those things, what are ways, are those ways to have thought be an expression of awareness?
Czy rozmyślanie o tym może być sposobem na odkrywanie świadomości?
Yes, as long as you go far enough with those thoughts.
Tak, jeśli tylko podążysz wystarczająco daleko za tymi myślami, na przykład jeśli miałabyś zbadać naturę czasu
For instance, if you were to investigate the nature of time, yes, if you took that investigation far enough, it would take you back to your true nature.
i poświęciłabyś się temu badaniu dogłębnie, wtedy przeniesie cię ono do twej prawdziwej natury. Tak naprawdę, badając cokolwiek wystarczająco głęboko, zabierze cię to do twojej prawdziwej natury, bo wszystko wyrasta ze świadomości.
Actually, if you investigate anything far enough, it will take you back to your true nature, because everything arises from awareness. And therefore, if you follow anything, literally anything, any experience can be a pathway back to your true nature.
Zatem możesz zgłębiać cokolwiek. Każde doświadczenie może być drogą powrotną do twej prawdziwej natury.
This afternoon, my time, our first session, we were doing just that with our emotions, the feeling of jealousy or sorrow or shame or guilt or fear, any of these feelings.
Tego popołudnia na naszym pierwszym spotkaniu robiliśmy dokładnie to samo z emocjami. Uczuciem zazdrości, wstydu, poczucia winy czy lęku.
That was exactly what we were doing.
Robiliśmy z nimi dokładnie to samo.
We were surfing our feelings back to the shore of awareness.
Surfowaliśmy po naszych uczuciach z powrotem na brzeg świadomości.
So if for you it's more,
Jeśli ty jesteś teraz bardziej skupiona na myślach i to cię teraz pochłania,
you're more cerebral, you like to think, then yes, then think about the nature of time or the nature of matter or the nature of the mind.
to możesz myśleć o naturze czasu, naturze materii lub umysłu.
Any of these questions, if you pursue them deeply enough, they'll take you to reality.
Wszystkie te pytania, jeśli zbadane głęboko, zabiorą cię do rzeczywistości.
Thank you. And one quick question.
Dziękuję. Jeszcze jedno krótkie pytanie.
What would you say is something like the physical law, just say gravity, for instance,
Co byś powiedział o fizycznych prawach? Na przykład o grawitacji. Czy to też rozważałbyś w kategoriach filtrów naszego umysłu i jego sposobów percepcji?
would you think of that as something like another filtering of our mind, the way perceptions are?
Well, in the ultimate analysis, Lauren, I would suggest that there are no physical things.
W ujęciu ostatecznym, Loren, zasugerowałbym, że nie istnieją żadne fizyczne obiekty.
I would say, like the physicist James Jeans said, the universe is a great activity, it is not a great entity.
Fizyk James Jeans powiedział, wszechświat jest wielką aktywnością, nie wielką jednostką.
I would agree the universe is a great activity in consciousness, not an entity made out of matter.
Zgodziłbym się z tym. Wszechświat jest potężną aktywnością w świadomości, a nie jednostką stworzoną z materii.
Matter is just what that activity looks like when perceived from a localized perspective.
Materia to po prostu to, jak ta aktywność wygląda, gdy jest postrzegana ze zlokalizowanej perspektywy.
So ultimately, the laws that govern matter are really
Ostatecznie więc prawa, które rządzą materią,
not laws that govern the behavior of matter.
nie rządzą zachowaniem materii,
They're laws that govern the behavior of mind, the activity of mind.
lecz rządzą zachowaniem i aktywnościami umysłu.
There can still be laws that govern the behavior of mind.
Mogą być prawa, które kierują moim umysłem.
Mind
Umysł zachowuje się w nawykowy i powtarzalny sposób.
behaves in habitual or repetitive ways.
Wszyscy to wiemy.
We all know that. So there are patterns to the way in which the universal mind behaves.
Istnieją więc wzory, wedle których działa uniwersalny umysł.
That's why the universe
Dlatego właśnie wszechświat wygląda dla nas bardzo podobnie każdego dnia.
appears much the same to us every day, because its patterns of behavior are stable, and there are laws that govern those patterns of behavior, and the laws of gravity would be one such law.
Ponieważ te wzorce zachowania są stabilne i są prawa, które rządzą tymi wzorami zachowań. Grawitacja jest jednym z takich praw.
It's just that the law of gravity in this interpretation would not be ultimately would not be a law that governs the behavior of matter.
Prawo przyciągania w naszej interpretacji nie byłoby więc prawem rządzącym materią, lecz aktywnością i zachowaniem umysłu.
It would be a law that governs the behavior of mind.
But it's an appearance.
Lecz jest to widzianym przejawem.
It appears to be a certain way, even if there's ultimately nothing.
Przejawia się w konkretny sposób.
Well, it appears to be a certain way depending on the location from which it is viewed.
Przejawia się w wybrany sposób w zależności od lokacji, z której jest obserwowany.
Okay.
Everything appears the way it does, depending on
Wszystko przejawia się na swój sposób w zależności od lokalizacji, z której jest postrzegany.
the location from which it is viewed. So the observer and the observed are two aspects.
Jest więc obserwujący i to, co obserwowane.
What I mean by the observer, the localized observer and the observed are two aspects of the same
Poprzez obserwującego rozumiem zlokalizowanego obserwatora. To dwa aspekty tej samej rzeczywistości.
reality.
What we see as, I think I mentioned it earlier, what we see as the universe is what the activity of infinite consciousness looks like from a localized perspective.
Wspomniałem o tym wcześniej, że to, co widzimy jako wszechświat, to to, jak wygląda aktywność nieskończonej świadomości ze zlokalizowanej perspektywy.
And this is not such a far out idea.
I to wcale nie jest odrealniony koncept.
If you think about what takes place when you have a dream at night, where are you speaking from?
Pomyśl o tym, co się zadziewa, kiedy śnisz w nocy. Skąd do nas mówisz, Loren?
I'm by Philadelphia, Pennsylvania.
Z Filadelfii, w Pensylwanii.
Okay, so you fall asleep in Philadelphia, and you have a dream that you're visiting London and you're walking on the streets of London.
Okej, więc zasypiasz w Filadelfii i śnisz o tym, że odwiedzasz Londyn i przechadzasz się jego ulicami.
Now, the streets of London in your dream are entirely the activity of your own mind.
Ulice Londynu w twym śnie są w całości aktywnością twojego umysłu. Nie ma tam nic poza aktywnością twojego umysłu, prawda?
There's nothing there apart from the activity of your mind, yes? However, you cannot view the streets of London directly from your bed in Philadelphia.
Jednakże nie możesz oglądać ulic Londynu bezpośrednio ze swojego łóżka w Filadelfii.
Your mind has to forget itself or overlook itself.
Twój umysł musi zapomnieć o sobie, odwrócić się od siebie, żeby wejść w swój sen.
It has to enter into its own dream and localize itself within its own dream as an apparently separate subject of experience on the streets of London.
Musi zlokalizować się wewnątrz swego snu jako pozornie oddzielony podmiot doświadczenia na ulicach Londynu.
Now, from the perspective of that apparently separate subject of experience on the streets of London, that the streets of London look as if they're made out of matter.
Z punktu widzenia tego pozornie oddzielonego podmiotu na ulicach Londynu, ulice te wyglądają jak stworzone z materii.
Why?
Dlaczego? Bo tak wyglądają z perspektywy zlokalizowanego umysłu.
But that's how they look from the perspective of your localized mind. You wake up in the morning and you realize, oh no, the streets of London weren't made of matter.
Potem budzisz się rano i uprzytamniasz sobie: nie, ulice Londynu nie są stworzone z materii.
It was all the activity of my mind.
To była tylko aktywność mojego umysłu.
My own mind divided itself in two.
Mój umysł podzielił się na dwie części.
The dream was the activity of my mind, but the only way I could see the activity of my mind was localizing myself within that activity.
Sen był aktywnością umysłu, ale jedyny sposób, abym mogła widzieć tą aktywność swego umysłu, było zlokalizowanie się wewnątrz tej aktywności.
Likewise, God cannot see, or infinite consciousness cannot see the universe directly.
Podobnie jest z nieskończoną świadomością. Nie może ona widzieć wszechświata bezpośrednio. Może to zrobić tylko ze zlokalizowanej perspektywy.
It can only do so from a localized perspective. And from a localized perspective, each localized mind filters reality through its own limitations.
Z tej zlokalizowanej perspektywy każdy zlokalizowany umysł filtruje rzeczywistość własnymi ograniczeniami.
And what we see of the world is an objectualization of the limitations of our own mind.
To, co widzimy w świecie, jest zobiektywizowaniem ograniczeń naszego umysłu. To, co widzimy, to tylko nieskończona świadomość, twarz Boga, bo nic innego nie istnieje.
What we're seeing out there is only infinite consciousness. It's God's face. There's nothing else there.
To aktywność nieskończonej świadomości.
It's the activity of infinite consciousness.
Kiedy jest ona filtrowana przez pryzmat ludzkiego umysłu, objawia się jako ograniczony świat, który znamy.
When it's filtered through the prism of a human mind, it appears as the world we know.
Jeśli podobało Ci się to nagranie i czujesz, że wzbogaciło Twoje życie, proszę Cię o polubienie, skomentowanie lub udostępnienie go. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Takie małe działania to naprawdę wielka pomoc. Dzięki nim wesprzesz mnie i pomożesz podobnym treściom trafić do szerszego grona odbiorców. Dziękuję i do usłyszenia.